Witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Przemek, a to jest kolejny odcinek z naszej serii Tworzę mapkę Escape, w której to tworzę mapkę Escape. A jak zapewne słyszycie, mój głos jest dosyć dziwny. Tak, jest dosyć dziwny, ponieważ jestem chory. A, i teoretycznie miał być dzisiaj w tym miejscu, teraz, o tej porze i w ogóle. Dzisiaj odcinek z Harry'ego, ale stwierdziłem, że chyba nie dam rady nagrać całego półgodzinnego odcinka. A to by było czyste <laughs> samobójstwo, padłbym e, po prostu nagrywając ten odcinek. Więc stwierdziłem, że nagram coś krótszego, szybszego, a mianowicie taki e, update'ik związany z mapą, no bo troszkę tutaj e, dobudowałem, dobudowałem trochę, się pochwalę. A ogólnie powstały tutaj trzy kolejne wyspy. Tutaj mamy pierwszą wyspę, tam mamy drugą, a i po tej stronie e, mamy trzecią. Także jeśli tutaj sobie będziemy szli w stronę e, pastwiska, gdzie mamy odebrać krowę, a tutaj mamy taki mościk, tutaj mamy e, właśnie taki domeczek, a tutaj e, ukrytą świątynię, którą starałem się wzorować coś w stylu jakiejś Stonehenge, może coś takiego, albo bardziej jakieś świątynia Azteków, a nie wiem, w każdym razie tutaj możemy znowu pomodlić się do bogów, tak jak w świątyni, e, świątyni w mieście. I zrobię tutaj jedną rzecz, bo nie chcę, żeby to było tak strasznie widoczne, więc myślę, że... O, dziura. Więc myślę, że danie utwardzonej gliny może być ciekawe, bo będzie to wyglądać jakby e, po prostu była to troszkę wydeptana trawa, ale nie widać wtedy tej ścieżki, o właśnie, aż tak bardzo. A nie chcę, żeby to było jakoś strasznie widoczne, bo to ma być niespodzianka. No teraz wygląda to w sumie nawet trochę lepiej. E, dobra, idąc w drugą stronę, e, napotkałem po pewnym czasie port. Port. Port może, może trochę dziwnie to brzmi, ale tak, to jest port, e, ponieważ kiedy dostaniemy już zadanie, że mamy ostrzec króla, że mamy wyruszyć, a no to jakoś z tej wyspy musimy się wydostać, prawda? A tutaj praktycznie jedynym środkiem transportu albo będzie jakieś latanie balonami albo czymś, albo sterowcami. Sterowcami, czyli a, można powiedzieć takimi statkami, które już tam powoli zaczynacie widzieć na horyzoncie. E, także dostaniemy takie zadanie, że właśnie mamy wyruszyć do tego portu, żeby zabrać się z, razem ze statkiem handlowym. E, no i właśnie tędy będziemy sobie szli tą ścieżynką. Dostaniemy jakieś tam pozwolenie, czy coś takiego od doradcy. No tutaj po drodze spotkamy przeciwnika, którym jest wilk.
E, I wilk, muszę przyznać, nie jest wcale takim złym przeciwnikiem, jakiego się wydaje. E, jest on pasywny, w ten sposób, że nie zaatakuje nas, póki my go nie zaatakujemy. Będzie sobie tak po prostu biegał. Jeśli jednak walniemy jednego, rzucą się na nas wszystkie. Musiałbym jednak być na e, Game Mode Adventure, tak myślę. Więc jeśli zaatakuje jednego, rzuci się na mnie automatycznie wszyscy, cała tutaj horda, cała wataha. E, co może być dosyć problematyczne, bo są one y, mocne po prostu. Są szybkie niesamowicie. E, zadają dosyć sporo obrażeń. E, biegną mniej więcej z taką prędkością, z jaką biegnie człowiek na sprincie, więc e, no są szybkie. W drużynie są <laughs> nie do zabicia praktycznie. E, jak widać, są odporne na odrzut, nie da się ich w ogóle odrzucić, także jeśli przyprą nas do ściany, a no to możemy mieć problem i zginąć bardzo szybko, tak jak ja właśnie to zrobiłem. Oczywiście zazwyczaj mamy tam jeszcze jakąś zbroję, więc to nie jest takie e, znowu jakieś strasznie trudne. Trudny przeciwnik. Tak, teraz włączyła nam się muzyczka jeszcze, a którą ja chyba wyciszę, bo, bo zawsze wstawiam w tło jakąś inną i trochę mi się będzie to gryzło. A w każdym razie, tak jak widzieliście, te wilki nie są jakoś strasznie słabym przeciwnikiem. E, są one naprawdę dosyć dobre, jak na <clears throat> jak na pierwszy, jak na jednego z pierwszych przeciwników, którego e, spotkamy. Teraz tylko bym musiał wszystkie znaleźć i je wybić, bo nie chcę, żeby one mi się tutaj gdzieś wałęsały. No dobra, zgubiłem je. Trudno. W każdym razie a tutaj właśnie mamy tę wysepkę, idziemy sobie. Na tych wysepkach są pochowane jeszcze różne tam sekrety, ja nie będę tutaj wszystkiego pokazywał. Na przykład tutaj jest taka ścieżynka w lewo, która prowadzi do tamtej wieży, która ma sobie ogień na górze, co ma symbolizować coś w stylu latarni morskiej, <laughs> można to w ten sposób ująć chyba. No i tutaj mamy taki port, e, właściwie bardziej taki dok, bo na jakiś strasznie duży port to nie wygląda. E, tam widzimy cały zameczek, wszystkie, w, całą wioskę z, razem z e, zamkiem. Całą wioskę razem z zamkiem. E, tutaj mamy trochę jakichś takich materiałów e, przyniesionych w ramach przygotowań do tej całej wojny, e, ponieważ to, co tutaj widzicie, jest to stateczek handlowy. Nie ma żadnych działań, nic takiego. E, wygląda on sobie w ten sposób. Nie jest jakoś strasznie duży. Staram się, żeby właśnie wyglądał na takiego bardziej, e, trans-, na taki bardziej transportowy statek niż na jakiś bitewny. E, tak, tutaj mamy kratownice, które prowadzą do, e, do magazynu. Tutaj możemy sobie wyjść ładnie.
No i oczywiście mamy wielki balon, dzięki któremu to się wszystko unosi w powietrzu. Jak mówiłem, tutaj jest jakieś skrzynie, jakieś coś tam, e, zboże i tak dalej. A jeśli już dostaniemy ten glejt, czy pozwolenie na e, płynięcie statkiem, no to wchodzimy sobie tutaj do kapitana, e, no i wtedy automatycznie rozpocznie nam się rozmowa, czy chcemy, e, czy chcemy z nim popłynąć. Jeśli klikniemy, że zgadzamy się, no to wtedy rozpocznie się akt drugi, czyli kolejna część naszej podróży. Tutaj jeszcze mamy takie a, koło sterownicze zrobione z kilofów. E, są to kilofy w ramkach, które jakby jest kilka ramek w jednym polu, można tak to ująć. Ten sam trik wykorzystałem na e, spawnie do zrobienia tam tych obrazków takich maga i paladyna i łucznika w sumie chyba też. E, więc myślę, że to jest całkiem ciekawe. Ktoś mi go kiedyś pokazał. Robimy to po prostu w ten sposób, że stawiamy sobie płoteczek e, i na ten płotek e, stawiamy później a to, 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 to item frame'a. Nie od razu kilka, u mnie te frame'y są jeszcze przezroczyste, także wygląda to jeszcze fajniej. Proszę bardzo. Możemy sobie wejść w płotek, postawić kolejnego a, i wtedy jeden kładziemy w ten sposób, a drugi wchodząc jakby o tak. I wtedy mamy jakby dwie, dwa przedmioty w jednym. Tak. Później możemy po prostu szybko zniszczyć ten płotek i zastąpić go jakimś innym blokiem i będziemy mieli wszystko ładnie e, zrobione. Także to chyba tyle w sumie, co ostatnio dodałem do tej mapki. E, są to właśnie te dwie wysepki, trzy w sumie, razem z tym stateczkiem. E, I tutaj teraz taka hmm, prośba, może nie prośba, tyle takie wyzwanie powiedzmy dla was. E, jeśli chcecie, możecie zbudować e, taki stateczek, swój własny. W sumie nawet kilka stateczków, jeśli chcecie. E, tego właśnie typu, a następnie wysłać go e, na mojego maila zagrajmy z Przemkiem małpa gmail kropka com, e, gdzie ja możliwe, że wybiorę kilka z najlepszych właśnie takich statków, bo e, mam pewien pomysł co do, e, co do tego, jak można by je zastosować. Mam pewien taki ciekawy pomysł, jak właśnie można by wrzucić do tej mapy kilka więcej takich statków. Więc jeśli ma, macie jakąś, e, nie wiem, rękę do tworzenia e, stateczków, no to zapraszam was, a możecie się tutaj wykazać i podesłać mi któryś ze swoich projektów. E, I co? Jeszcze jedna rzecz, o której w sumie chciałbym wspomnieć. E, jest to Beta mapy, beta mapy, bo niektórzy mogą o tym nie wiedzieć, e, ponieważ ta mapa jest dostępna w formie beta, w formie demo, e, o czym mówiłem w ostatnim odcinku z tej serii. E, jeśli go nie widzieliście, prawdopodobnie gdzieś teraz na ekranie pojawi wam się e, link, w który możecie kliknąć, e, żeby przenieść się do tego filmu, gdzie tłumaczę dokładnie, e, jak pobrać mapę, co tam w ogóle, z czego możecie się spodziewać i tak dalej, i tak dalej, trochę więcej szczegółów e, dotyczących tej mapy. E, więc jeśli ktoś chciałby sobie zagrać, no to zapraszam. E, w sumie nie wiem, ile pobrań już było tej mapy, e, bo Mediafire zaczął, zaciął się e, trochę i nie wskazuje mi e, liczby ściągniętych kopii, tak jakby ściągniętych kopii tej paczki. Wiem, że początek, początkowo jeszcze kiedy paczka była z hasłem, co przepraszam was bardzo, ale za moje niedopatrzenie, ale nie zauważyłem tego. E, początkowo kiedy była z hasłem, było siedemdziesiąt trzy pobrania, a jak już wrzuciłem bez hasła, nadal jest zero, więc nie wiem, czy to po prostu jakiś błąd systemowy, czy rzeczywiście po prostu e, spóźniłem się z tą paczką bez hasła, bo już wszyscy zdążyli wcześniej pobrać. Co sobie byłoby dla mnie dziwne, że tylko siedemdziesiąt trzy osoby pobrały mapę, ale nie wiem, zobaczymy. Może to się z czasem zaktualizuje. Już czuję, że moje gardło po prostu zaczyna piec i wszystko tutaj... Ah! <laughs> Czuję, że żyję. No mam nadzieję, że e, nie przeszkadza wam jakoś strasznie ten głos, ale stwierdziłem, że no, będę fair i wrzucę wam jakiś odcinek, żeby, żeby nie było, że się tutaj wami nie zajmuję, że nic dla was e, nie robię. E, więc co, mam nadzieję, że jeszcze uda mi się wrzucić w czwartek, jeśli coś mi się poprawi z głosem. Jeśli nie, no to trudno, to nie będzie odcinka w czwartek. E, może coś się pojawi w święta, może jakiś specjal, zobaczymy, co tam ciekawego wymyślę. E, no i to chyba było w sumie by na tyle. Dzięki za uwagę, ja nazywam się Przemek. Wiem, że to nie był jakoś strasznie długi odcinek, ale mam nadzieję, że mi to wybaczycie. E, taki krótki update z mapy, co tak naprawdę się tutaj pozmieniało. E, I właśnie, zapomniałem o jednej rzeczy, najważniejszej w sumie, o której chciałem wspomnieć. Czemu ja o tym nie powiedziałem? E, to będzie koniec jakby pierwszego rozdziału. Przygodę czas za- zacząć. Nie wiem, kto grał, ten na pewno wie, o czym mówię. E, to jest koniec pierwszego rozdziału, także zacznie się teraz po wyprawie tym statkiem drugi rozdział. Także przeniesiemy się gdzieś w zupełnie nowe tereny, nowe wyspy. I pytanie do was, jak chcielibyście, żeby te wyspy wyglądały? Czy mają to, czy to ma być dżungla, czy to ma być zimowy teren, czy może tak jak teraz, e, ponieważ tych wiosek i tych biomów jeszcze sporo możemy dodać. Mamy czas, spokojnie, mamy dużo miejsca na tej mapie, e, <laughs> więc na pewno się zmieści masa biomów.
Ale co chcielibyście zobaczyć teraz? Czy znowu e, takie lasy, co w sumie mi, mnie chyba by odpowiadało i powoli przechodzić w coraz takie egzotyczniejsze klimaty. E, I też co tam moglibyśmy zastać, jakie zadania by nas tam czekały, czy może, nie wiem, znaleźliśmy obóz orków byśmy znaleźli na przykład, albo ktoś by nas zaatakował, albo cokolwiek, nie wiem, wymyślcie, co takiego mogłoby się dziać dalej, bo to jest główne założenie tej serii, że to właśnie wy macie wymyślać fabułę do tej serii, czyli to, co się będzie działo. I to już w sumie chyba tyle. Dzięki za uwagę, ja nazywam się Przemek i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!